Rozdział trzeci. Miano nadzieję, że bliskość reptilian umożliwi fizycznym syriuszańskim ludziom, zwanym teraz orionańskimi ludźmi, lepsze zrozumienie ich męskiej natury. Jednak to przeniesienie doprowadziło do napięć. Reptilianie, niezadowoleni z nowej kolonii w swojej domenie, wszczęli konflikty, które eskalowały w bitwy. Kolonia Oriona została niemal zniszczona, a ludzcy osadnicy zostali zniewoleni przez reptilian. Z czasem kolonia została odbudowana, ale walka o integrację biegunowości trwała. W odpowiedzi na zniewolenie wśród ludzi z Oriona powstał ruch oporu, znany jako Czarna Liga. Ta mała grupa dążyła do obalenia swoich reptiliańskich ciemiężycieli. Ostatecznie frakcja Czarnej Ligi uciekła z Oriona i szukała schronienia na Tiamat, mając nadzieję na nowy początek. Tymczasem syriuszańscy eteryczni osiedlili się na Tiamat, aby pełnić rolę planetarnych strażników. Założyciele wprowadzili nową rasę strażników lądu, wodne naczelne. Syriuszańscy eteryczni przyjęli odpowiedzialność za pielęgnowanie tych istot, nadzorowanie ich duchowego i fizycznego rozwoju. Z czasem niektórzy syriuszańscy eteryczni zaczęli zamieszkiwać ciała zwierząt Tiamat, głęboko splatając się ze swoimi tworami. Wzbudziło to obawy wśród pozostałych syriuszańskich eterycznych, ponieważ przedłużone wcielenie groziło zapomnieniem ich eterycznych korzeni i uwięzieniem w fizycznych formach, echo obecnej duchowej amnezji ludzkości na Ziemi. Ze względu na kosmiczne prawo wolnej woli, interwencja była ograniczona. Aby zaradzić sytuacji, część syriuszańskich eterycznych utworzyła syriuszańskich kryształowych, ustanawiając Urząd Chrystusa w planetarnej hierarchii duchowej. Ich misją było uratowanie braci, którzy związali się z królestwem fizycznym, proces oczekiwany na miliony lat. W tym momencie reptilianie, dowiadując się o zdolności Tiamat do kolonizacji, przybyli na planetę. Napotkali rozwijającą się cywilizację ludzkich naczelnych pod czujną opieką syriuszańskich eterycznych. To przygotowało grunt pod dalszy galaktyczny dramat, gdy reptilianie dążyli do przejęcia Tiamat dla siebie, ścierając się z istniejącymi mieszkańcami i strażnikami, co doprowadziło do wojny w niebie. Po kataklizmicznym zniszczeniu planety Tiamat i śmierci królowej Tiamat oraz siedmiu smoczych królowych, starożytne matriarchalne panowanie, które rządziło wieloma galaktykami przez eony, nagle i nieodwracalnie dobiegło końca. Na jego miejsce kontrolę przejęła patriarchalna mentalność Ahimana, znanego również jako Jaweh lub Lucyfer.
Oznaczało to powstanie drakonian, którzy ustanowili się jako władcy, przejmując dominację nawet nad syriuszańsko-anackimi hybrydowymi plemionami wojowników i przekształcając kosmiczny porządek. W tej epoce Ziemia, niegdyś fragment Tiamat, doświadczyła odrodzenia. Planeta zaczęła rozkwitać dzięki zasiewowi nie tylko różnorodnych gatunków zwierząt, ale także adamicznych ludzi zasianych przez rasy Lirian i innych Anunnaki, których dusze pochodziły z rozbitych pozostałości Maldek. 12 cywilizacji pozaziemskich, każda przypominająca różne typy ludzi, szukało schronienia i nowych kosmicznych misji na prehistorycznej Ziemi. Cywilizacje te wniosły swoje DNA do wielkiego eksperymentu, którym była adamiczna rasa ludzka, znana jako szmaragdowy porządek. To genetyczne przedsięwzięcie zapewniło, że każde ludzkie ciało będzie wystarczająco odporne, aby przetrwać każde środowisko, a każda jednostka będzie nosiła 12 kodów DNA, z których każdy reprezentuje jedną z tych pozaziemskich istot. 12 plemion Izraela, które składają się na całą rasę ludzką, reprezentuje inne pozaziemskie pochodzenie i kodowanie DNA. Przez tysiąclecia te pozaziemskie cywilizacje, kierowane przez doradców duchowych, którzy byli prowadzeni przez Stwórcę Wszechświata, angażowały się w szeroko zakrojoną inżynierię genetyczną, udoskonalając różne gatunki kosmosu, aby mogły rozwijać się w unikalnym środowisku prehistorycznej Ziemi. Wczesnymi siewcami, uchodźcami z obcych cywilizacji i inżynierami byli Arkturianie, Plejadianie, Nazkal i Lirianie, z których wszyscy byli odgałęzieniami Lemurian z Lemurii. Rozdział 4.
Był to czas ustanowienia Atlantydy i wkrótce po nim cywilizacji Lemurii. Mieszanka siewców pozaziemskich ras, takich jak Atlantyda. Ci niebiańscy architekci posiadali zdolność przeskakiwania w czasie, obserwując długoterminowe wyniki swoich kreacji hominidów i dostosowując swoje projekty przez wieki. Wczesne modele eksperymentalne, takie jak Denisowianie, Homo erectus, Neandertalczycy i człowiek z Kromagną, zostały ostatecznie odrzucone jako nieudane twory późniejszych Anunnaki. Te istoty badane obecnie w archeologii reprezentują wcześniejsze eksperymenty genetyczne, które służyły jako gatunki prekursorskie dla współczesnych ludzi. Gdy fragmenty dusz z Maldek i Marsa wcieliły się w te wczesne modele projektowe, naczelne, zdobyły doświadczenie i przygotowanie na planetę, na której później miały się reinkarnować, na Ziemi, aż Stwórca zadowolił się idealną adamiczną formą ludzką.
Pod ognistą poświatą zachodzącego słońca Lemuria rozciągała się na rozległej przestrzeni Pacyfiku, będąc zielonym rajem, nietkniętym przez chciwość ani wojnę. Powietrze niosło zapach soli i kwiatów, mieszając się z melodiami niewidzialnych stworzeń, które tańczyły wśród strzelistych paproci. Góry, starożytne i mądre, wznosiły się niczym strażnicy, ich szczyty spowite mgłą, która mieniła się pod srebrnym spojrzeniem księżyca. Kiasa, święte sanktuarium, położone wysoko wśród tych szczytów, była sercem duchowej energii Lemurii. Kryształowe świątynie, wydawałoby się żywe, rezonowały z harmonicznymi częstotliwościami, ich powierzchnie ozdobione wzorami, które pulsowały niczym bicie serca Ziemi. Lemurianie, ze swoimi świetlistymi oczami i zwiewnymi szatami, poruszali się niczym duchy wśród drzew, a każdy ich krok był hymnem dla żywej duszy planety. Życie w Lemurii było spójne z naturą. Domy były żywymi strukturami, winorośl i kwiaty przeplatały się z kwarcowymi i ametystowymi ścianami. Rzeki wiły się przez osady, ich wody śpiewały cicho, nawadniając ląd. Pod powierzchnią kwitły ogrody koralowe, lśniące jak podwodne miasta. Delfiny skakały z wdziękiem w oddali. Ich obecność przypominała o harmonijnym związku Lemurii z głębinami oceanu. Po drugiej stronie Wielkiego Oceanu Atlantyda wyrosła niczym korona na wodach Atlantyku. Jej piękno było wymierzone, wyrzeźbione do perfekcji przez umysły, które opanowały sztukę tworzenia. Koncentryczne pierścienie lądu i wody definiowały stolicę, a ich geometria odzwierciedlała dążenie Atlantydów do równowagi i porządku. W jej centrum stała wielka świątynia Posejdona, której iglice wyrzeźbione z orichalkium świeciły jak roztopione złoto w objęciach słońca. Miasto tętniło życiem, będąc świadectwem pomysłowości Atlantydów. Drogi z polerowanego kamienia błyszczały, gdy krystaliczne pojazdy cicho przez nie sunęły. Mosty wyginały się wdzięcznie nad kanałami, łącząc dzielnice tętniące życiem z tętniącymi rynkami, na których handlarze oferowali towary z najdalszych zakątków kosmosu. W powietrzu unosił się szum energii czerpanej z masywnych kryształów, które unosiły się w wieżach, a ich światło oświetlało noc niczym drugi świt. Za stolicą rozciągała się bujna wieś Atlantydy, gdzie farmy sięgały horyzontu, a ich uprawy były nawadniane przez misterny system kanałów i zbiorników. Góry otaczały ukryte rezerwuary energii geotermalnej, a lasy szeptały starożytne sekrety w szelestach liści. Atlantydzi, wysocy i wspaniali, poruszali się z celem. Ich ubiór łączył metal i jedwab, równowaga elegancji i praktyczności.